Gospodarzy.
Masopust, ależ teraz zdrzemnęli się zawodnicy Legii i fantastyczne uderzenie Bacha.
No, wspominaliśmy o tym niestety, że na każde spotkanie jest w stanie trener gospodarzy przygotować stały fragment pod rywala. Coś, co zresztą charakteryzuje również trenera Michniewicza. Kapitalne podanie, spóźnił się z wyjściem ze strefy. Zobaczymy, czyja to strefa. Tam nieporozumienie chyba Lopez i Skibicki. Zaraz to będziemy mogli ustalić, ale to jest właśnie ten problem z obroną. Nie wiemy, czy to... Skibicki nie wiem, czy nie miał kontrolować środka boiska.
Stać.
A tutaj myślę, że...
No zobaczmy, to jest zagranie Masopusta, które naprawdę można przewidzieć.
Tak.
W narożnik pola karnego na 14-15 metr.
Absolutnie.
Idealnie uderzona ta piłka przez Duńczyka Bacha.
No szkoda, szkoda, bo wydawało się, że troszkę zwolnili gospodarze.